Odpowiedz na dziesięć pytań. Układowe zapalenia naczyń. Jakie przeciwciała są typowe dla mikroskopowego zapalenia naczyń? Za mikroskopowym zapaleniem naczyń przemawia obecność przeciwciał anty-M P O. Występują one u około sześćdziesięciu procent chorych. Co to jest zapalenie naczyń związane z krioglobulinemią? Zapalenie naczyń związane z krioglobulinemią, Z N K, jest to układowa choroba tkanki łącznej o szerokim spektrum objawów, należąca do grupy zapaleń naczyń. Wynika ona z reakcji tkanek na obecność przeciwciał o szczególnych właściwościach, tak zwany krioglobulin, krios, zimno, globulus, mała kula, które odkładają się w drobnych naczyniach organizmu po zadziałaniu temperatury niższej niż trzydzieści siedem stopni Celsjusza. W osiemdziesięciu procentach przypadków przyczyną jest zakażenie H C V. Co to jest dna moczanowa? Dna moczanowa to choroba, dla której określenia stosuje się szereg innych nazw, w tym podagra, skaza moczanowa czy artretyzm. W jej przebiegu dochodzi do odkładania się w tkankach kryształów moczanu sodu. Ważnym elementem leczenia dny moczanowej jest dieta z ograniczeniem produktów bogatych w związki purynowe. Szacuje się, że dna moczanowa występuje u około dwóch procent ludzi. Najczęściej rozwija się u osób w średnim i starszym wieku, w tym częściej wśród mężczyzn. Kiedy kwas moczowy może być podwyższony? Oprócz dny moczanowej, kwas moczowy może być podwyższony w ostrej niewydolności nerek, w zespole rozpadu nowotworu, po diuretykach. Co to jest obraz burzy śnieżnej w stawie podczas U S G? Podczas U S G kryształy moczanu sodu znajdujące się w płynie stawowym mogą dawać obraz burzy śnieżnej. Co to jest benzbromaron? Benzbromaron jest lekiem moczopędnym i niekonkurencyjnym inhibitorem oksydazy ksantynowej, stosowanym w leczeniu dny moczanowej, zwłaszcza gdy leczenie pierwszego rzutu allopurinolem jest nieskuteczne lub powoduje nietolerowane działania niepożądane. Jest strukturalnie pokrewny antyarytmicznemu amiodaronowi. Benzbromaron jest wysoce skuteczny i dobrze tolerowany, a badania kliniczne sugerowały, że jest on lepszy od allopurinolu. Co to jest kanakinumab?
Kanakinumab jest ludzkim przeciwciałem monoklonalnym. Powinien być stosowany w doraźnym leczeniu między innymi napadów dnawego zapalenia stawów. Co to jest chondrokalcynoza? Chondrokalcynoza, dna rzekoma, pseudodma. To szerokie pojęcie oznaczające obecność złogów soli wapnia w obrębie stawów, które zostały wykryte za pomocą badań obrazowych lub histologicznych. To rozpoznanie nie musi bezwzględnie wiązać się z występowaniem objawów klinicznych i może dotyczyć każdego typu złogów wapnia. Co to jest osteoporoza? Osteoporoza jest chorobą szkieletu prowadzącą do złamań kości, które mogą wystąpić nawet po niewielkim urazie. Są to tak zwane złamania osteoporotyczne. Najczęściej dotyczą kręgosłupa, kości przedramienia i szyjki kości udowej, ale mogą wystąpić również w innych lokalizacjach. Nadmierna podatność kości na uszkodzenie w osteoporozie wynika ze zmniejszenia gęstości mineralnej kości i zaburzenia jej struktury i jakości. Czy na osteoporozę mogą chorować młode osoby? Osteoporoza może rozwinąć się u młodych osób, u których występują inne czynniki uszkadzające wtórnie tkankę kostną, najczęściej zespoły złego wchłaniania, przewlekłe zapalne choroby jelit, choroby układowe tkanki łącznej, przewlekłe stosowanie glikokortykosteroidów lub leków przeciwpadaczkowych. Ważne jest, by odpowiednio wcześnie podjąć działania, które zahamują przebieg choroby i zmniejszą ryzyko wystąpienia złamań kości.